Halo, halo, dzień dobry bardzo. Piątek, piąteczek, piątunio dzisiaj. Rozładowaliśmy się, byliśmy i co? I... I nic. Nie ma nic. To znaczy się... Czekamy na zlecenie. Rano korku już nie było. Przejechałem to w dwadzieścia minut. Wczoraj pokazywało dwie i pół godziny. Także nie było sensu wczoraj jechać. A dzisiaj w nocy zmarzłem, proszę Państwa. Zmarzłem normalnie, zimno mi było. Stałem na takim parkingu na górce i wiało tak, że po prostu zmarzłem. Obudziłem się przed siódmą i po prostu było zimno. No, ale co chciałem powiedzieć. Teraz już jest gorąco. Już grzeje patelnia równo. No, co jeszcze chciałem rzec? Kawkę se zaraz zrobię. Pojadłem, wykąpałem się. W ogóle fajna firma. Rozładowanie to po prostu zanim otworzyłem auto, to on już z wózkiem czekał na mnie. Jeszcze mi pomógł zarzucić na górę tą płachtę, żeby można było otworzyć. No i no i proszę Państwa, gotowe. Wszedłem do toalety, patrzę, prysznic mają. Mmm, pytam się, można? Pewnie. No to, no to pewnie. Trzeba się było wykąpać. Elegancko, odświeżony. Jak widać. No. Także kawka i czekamy na zlecenie. Piątek, piąteczek, piątunio. Miało być coś plus kartony do Boscha, ale nie ma tego czegoś, więc samymi kartonami się nie opłaca jechać, więc czekamy, aż coś znajdziemy. No. Do usłyszonka z trasy, jak już coś będę wiedział. Na razie. Jedziemy, proszę Państwa. Jedziemy. Nie ma lekko. Żeśmy się rozładowali. Wzięli mi prysznic. Rozładowanie to było takie, że zanim ja otworzyłem auto, to on już czekał z tym, z widlakiem. Prysznic wzięty. Jedziemy teraz na lotnisko pod Stuttgart. Tam mamy zabrać dwie paczki do Avonu. I jedziemy do Hamburga z nimi.
Skręć w prawo w Kirchheimer Straße.
Także elegancko, proszę Państwa. Będzie.
Dostawa też dzisiaj w Hamburgu ma być, także podejrzewam, że dzisiaj zrobimy co mamy zrobić.
Skręć w lewo w Kesslerstrasse.
I może weekend wolny pod Hamburgiem. Oby, fajnie by było. Jakaś mi tu mucha lata. Denerwuje mnie, co chwilę siada na mnie. Mam zwierzątko. <laughs>
Skręć w lewo w Kesslerstrasse.
Także, proszę Państwa, jodymy, nie ma lekko.
Za sto metrów. Zajmij lewy pas, aby skręcić w lewo w B czterysta sześćdziesiąt pięć.
Jesteśmy, proszę Państwa, na lotnisku. Zaraz będziemy wjeżdżać tutaj do lotniska. I będziemy szukać Avonu. Avon. Ponoć to takie duże lotnisko, no nie? Stuttgart. A, tutaj mamy ten parking Boscha. Nad autostradą.
Za trzysta metrów. Zajmij lewy pas, aby skręcić w lewo. Następnie jedź prosto.
O, tutaj jakaś stacja benzynowa jeszcze. No to chyba nie będziemy wjeżdżać już na lotnisko, na lotnisko. Mam nadzieję.
No i tutaj skręcamy w lewo.
Zajmij lewy pas, aby skręcić w lewo.
Tak za śmieciarką.
Następnie zajmij prawy pas, aby jechać prosto. Zajmij prawy pas, aby jechać prosto. Następnie zajmij lewy pas, aby skręcić w lewo. Zajmij lewy pas, aby skręcić w lewo. Następnie skręć w prawo.
Jędrzejak.
Trzymaj się lewej. Następnie skręć w lewo.
To
Skręć w lewo. Następnie zajmij prawy pas, aby skręcić w prawo.
tutaj czy od drugiej strony? Wygląda...
Dotarliśmy do celu.
To wygląda, jakby był tamten budynek po lewej stronie. Spróbujemy tamtędy objechać. No nie sądzę, żeby to było już na linii lotniska.
Dotarliśmy do celu.
No nie dotarliśmy jeszcze. Jedno kieruje w prawo, drugie kieruje w lewo. Tutaj chyba tylko parking jest. No, to będzie to na płycie lotniska jednak. Proszę ja was, a wy mnie. Bo tu jest tylko parking. Dobra. No to już wiemy, co mamy zrobić, czyli zawracamy i wjeżdżamy tam z powrotem. Ej, nie ma lekko. Trzeba się w kółeczko pojeździć czasami.
Zajmij lewy pas, aby skręcić w lewo. Następnie trzymaj się lewej.
Czy tam do końca trzeba było wjechać? A podjedziemy tam, się zapytamy.
Trzymaj się lewej. Następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
Podjedziemy tutaj, się zapytamy, gdzie to.
Za sto metrów. Zajmij prawy pas, aby skręcić w prawo. Następnie skręć w prawo. Dotarliśmy do celu.
Hmm, czekajcie chwilę. Mamy to, proszę Państwa, jesteśmy zapakowani. Dwa kartony, jeden pusty karton chyba więcej waży i takie pudełko. To nie jest Avon, tylko Avion. Źle przeczytałem, przepraszam. No, w każdym bądź razie jedziemy, proszę Państwa, mamy siedemset osiem kilometrów, siedem godzin dwadzieścia dziewięć minut drogi. Będzie ciężko. <laughs> Ciepło dzisiaj, jakby to powiedzieć, no nie? Z dwadzieścia osiem stopni teraz. Dobrze, że mamy działającą klimę, to jakoś damy radę. Aby tylko korków po drodze nie było, to będzie luzik.
Zajmij lewy pas, aby trzymać się lewej w Entlastungsstraße. Za siedemset metrów. Skręć w prawo w kierunek A osiem, Andere Richtungen.
Także jodymy, jodymy, jodymy. Będziemy jechać, jechać, aż nam się znudzi. Damy radę. Kto ma nie dać rady, jak nie my.
Za trzysta metrów. Zajmij prawy pas, aby skręcić w prawo. Skręć w prawo w kierunek A osiem, Alle Richtungen. Za siedemset metrów. Trzymaj się prawej B dwadzieścia siedem kierunek A osiem, Stuttgart.
O, autobusy do Boscha jeżdżą tutaj stąd, Tübingen. Także jadymy, proszę Państwa, jadymy.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside.
Mała przerwa zaliczona, siusiu zrobione. Jadymy dalej. Zostało nam jeszcze pięćset siedemdziesiąt dziewięć kilometrów.
Także jadymy, proszę Państwa.
Just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be.
Halo, halo, jesteśmy po małej przerwie. Zjedliśmy sobie flaczki. Pogadaliśmy chwilę z żonką, wypiliśmy kawku. I jodymy. Co tu osiemdziesiąt mają, oj, oj, oj.
Znowu roboty drogowe. Tutaj tyle tych robót drogowych jest, proszę Państwa, na tej trasie, że ja więcej jadę osiemdziesiąt niż stówką. Praktycznie co wiadukt jest remontowany. Do celu czterysta pięć albo trzysta osiemdziesiąt dziewięć, coś takiego. Zależy, którą nawigacją będziemy jechać. Tutaj widzę, przede mną jest jeden wielki korek. Trzeba chyba będzie na okrętkę pojechać. Tylko obawiam się, że, że na okrętce też będzie korek. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.